Dzień dobry, kłaniam się Państwu nisko w trochę cieplejszy poranek, a to ze względu na zachmurzenie. Zawsze tak jest, kiedy otuli nas kołderka, najlepiej, żeby to była z tych chmur niskich, no to wtedy robi się nieco cieplej. Natomiast jak wysoko nad nami zalegają na przykład cirrusy, czyli na wysokości siedmiu do ośmiu kilometrów, no to one w żaden sposób nie poprawiają nam tutaj samopoczucia, jeśli chodzi o wyższą temperaturę nocą, ale przede wszystkim tuż przed wschodem słońca. Patrząc na temperatury wczorajsze i dane ze stacji Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej, widać, gdzie panowała jeszcze mgła, a gdzie już odsłoniła naszą piękną gwiazdę dzienną. No i tutaj podlaskie, częściowo pomorskie, również i północ mazowieckiego. Tutaj temperatury w ciągu dnia były nawet minusowe, tak jak to było między innymi w Suwałkach. Ale i w Mazowieckim tu minus zero przecinek dwa dziesiąte stopnia, minus zero przecinek jedna dziesiąta stopnia to w Pomorskiem. Takie były temperatury notowane, kiedy panowała mgła całodobowa. A u nas no nareszcie i w Sandomierzu poświeciło słońce, bo temperatura wzrosła tam wczoraj do pięciu i pół stopnia. W Sukowie było nieco cieplej, pięć przecinek osiem dziesiątych stopnia. Natomiast ciekawostka, Sielec koło Skalbmierza, to na południu naszego regionu. Tutaj w ciągu dnia temperatura nie wzrosła do powyżej półtora stopnia, czyli musiała mgła dosyć długo trwać. Poza tym, gdzie było najcieplej w Polsce wczoraj? Było, było, proszę Państwa, i to już temperatury prawie sięgające dziesięciu stopni, mianowicie w Rzeszowie i w Wieluniu dziewięć przecinek trzy dziesiąte stopnia w najcieplejszym momencie dnia. To już prawdziwe <laughs> przedwiośnie. Ciekawe, jak to będzie dalej, bo wszystko wskazuje na to, że będzie nam się ocieplać jeszcze bardziej już od soboty. No i my tutaj dziesiątki zobaczymy, jeśli tylko prognozy się sprawdzą. Rozszaleje nam się troszkę tutaj Atlantyk i to z tych ciepłych obszarów z południowego zachodu i z południa nawet będą napływać masy powietrza z temperaturą na wysokości półtora kilometra, nawet rzędu czterech czy pięciu stopni na plusie. No i tak jak mówię, od soboty coraz cieplej, aż do dziesięciu stopni. Tyle zobaczymy na termometrach w przyszłym tygodniu. Co widać w polu ciśnienia? Jak rozkładają nam się poszczególne ośrodki niżowe, wyżowe, fronty atmosferyczne, to widać oczywiście na mapach topografii barycznej. Otóż jeszcze z nami Beata, <laughs> jeszcze broni się swoimi izobarami, ale to wkrótce się zmieni. No i pierwszy front pojawi się już dzisiejszej nocy. Będzie to chłodny wycinek, no i z tego względu za tym frontem napłynie nieco zimniejsza masa powietrza, stąd jutro tylko jeden czy dwa stopnie powyżej zera. Na razie, tak jak mówiłem, Beata jeszcze trzyma się, ale z nad Atlantyku do wybrzeży Portugalii i Hiszpanii zbliżył się ośrodek niżowy o imieniu Erwin i już tutaj zahaczył Półwysep Iberyjski właśnie swoim frontem. W kolejnych godzinach, w kolejnych dniach będzie się to przedstawiać w ten sposób. Ten front dzisiaj w nocy i szczególnie tu nad ranem da nieco opadów deszczu. No niestety.
Uwaga, bo na drogach, na chodnikach miejscami będzie ślisko. Z kolei jutro będziemy już po przejściu tego frontu, ale jeszcze wschodnia część pozostanie pod grubymi chmurami. Natomiast w kolejnych dniach zawita już pierwszy ośrodek niżowy do naszego kraju, a za nim widać już podąża następny. Atlantyk obudził się i Atlantyk działa, niczym niezawodna maszyna. Mówi się o Atlantyku, że jest kuchnią pogody dla Europy, ale i nie tylko. Na wykresach temperatur, ciśnienia, stopnia zachmurzenia czy opadów widać, że dzisiaj temperatura wzrośnie do trzech do czterech stopni powyżej zera, czyli już jakby lekko nieco chłodniej. Początkowo jeszcze sporo słońca, natomiast po południu wejdą już od zachodu chmury. No i właśnie, o północy mniej więcej rozpoczną się delikatne opady deszczu. Proszę na to zwrócić uwagę, szczególnie tutaj nocą, kiedy światła nie do końca pozwalają nam ocenić stan jezdni, czy ona jest śliska, a może tylko miejscami. Proszę zwrócić uwagę szczególnie na zakrętach i w ogóle w takiej sytuacji radzę naprawdę jechać bardzo powoli. W nocy temperatura w okolicach zera stopni, właśnie i przy tych opadach deszczu. Wiaterek zupełnie nam nie będzie przeszkadzał, bo do dwudziestu kilometrów na godzinę w porywach. Początkowo północno-zachodni i zachodni, a w nocy już tylko z północnego zachodu będzie podmuchiwał, by jutro odwrócić już swój kierunek na południowy. I jutro niestety, ale tak jak mówiłem, dużo chmur na niebie, praktycznie bez słońca, no i plus jeden, plus dwa stopnie, tyle widać na meteorogramach. Na szczęście tam mżawka o poranku już zaniknie, no i sytuacja na drogach też się poprawi. Ciśnienie. Dzisiaj jeszcze tysiąc dwadzieścia hektopaskali, po południu tysiąc osiemnaście, jutro po południu tysiąc piętnaście, ale w czwartek to nam już spadnie do tysiąca siedmiu hektopaskali i to właśnie będzie też zwiastunem tego, że strefowa cyrkulacja atmosfery przepływu mas powietrza z nad Atlantyku będzie oddziaływać na pogodę w naszym kraju. A w czwartek, proszę Państwa, więcej słońca, a temperatura podskoczy <laughs> do pięciu stopni. Marek Stefaniec, wszystkiego dobrego Państwu życzę na cały dzień. Zdrowia, ale żeby go mieć, trzeba się ubierać <laughs> odpowiednio do temperatury panującej na zewnątrz i pamiętać o tym, by przed wyjściem z domu zjeść ciepły posiłek. Ten pierwszy, ten najważniejszy. Jeszcze raz wszystkiego dobrego i do usłyszenia.